Cztery.
Jednego centymetra to się zgięło.
Cztery. Ale mój was zablokował, bo wam koła podniósł.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, powtórka.
Powtóra.
Bo mój wam koła podniósł.
To jest odklepane.
3, 4.
4.
No, no mój wam Tak.
Ale to będzie cały czas remis. Raz, dwa.
Dobra, słuchajcie, to uwaga. Ustawcie plecami do siebie na środku, tak, znaczy na każdej, na ten i plecami do siebie i jak najbliżej środka. O, właśnie, no. Dobra, 3,
Poczekaj, nie jest. Musi być równo.
Miał.
3, 4. To jest nie do...
Jezu, wyjechał. Wyjechał,
Wyjechał!
Wyjechał!
wyszedł.
Nie było!
Wyjechał.
Wyjechał!
Słuchajcie, ale ten stoi, tak?
Wyjechał!
Mateusz, ty masz chyba trochę problem.
Ty nie masz, nie ma...
Wyjechał! Wyjechał!
Wyjechał!
Wyjechał!
Wyjechał!
Wygrał!
Słuchajcie, nie, nie, nie.
Mateusza wygrał jakimś cudem, ale wygrał.
Ale nie wygrał.
Nie, słuchajcie.